I witam ponownie. Ruszamy z nowym zadaniem. Nieproszony gość tam w oddali jest nasze zadanie i tam też się udamy. Między drzewami. Cóż tutaj nas spotka? Cóż tutaj będziemy musieli zrobić? Tego nie wie nikt. Trzeba uratować MJ. 15 minut temu MJ będzie próbowała
Dotrzeć? Tam jest pełno strażników. Jak chcesz do niego dotrzeć?
przejść, ale jej się nie uda.
Bardzo dyskretnie. Muszę lecieć, partnerze. Standish gdzieś tu jest. Muszę jakoś ominąć strażników. Pora sprawdzić, czy przynęty od Pita działają.
Zinfiltruj bazę Sable.
Ten otwór w ogrodzeniu wygląda obiecująco. Muszę odwrócić uwagę straży.
No.
Kto wpadł na to, by umieścić płytkę? Co to?
Muszę iść. Już.
Zostań tu. Sprawdzę, jak tam nasz gość. Jasne.
Gość. To pewnie Standish. Musi gdzieś tu być. Muszę go jakoś odciągnąć od schodów.
Co to?
Dobrze.
A to co? Demony zabijają wszystkich związanych z oddechem diabła. Standish jest w niebezpieczeństwie. Mam to. W drogę. Standish. Wiedziałam. Muszę się dostać do namiotu.
A i w namiocie jest koniec naszej misji. Bo w namiocie nas
Standish jest bezpieczny.
Zablokujcie łączność.
złapią.
Nie chcę żadnych przecieków o Michaelsie ani o oddechu diabła.
Szlak!
Aha.
Generator padł.
Nie zajmie go to na długo.
Okej.
Jak idzie? Konwój będzie gotowy? Potwierdzam.
Zrzucamy.
Wszystko gra, I gotowe. Sektor czysty.
A jakbyśmy tak szybko przebiegli.
Coś widzę. Idę sprawdzić. Odpalcie ten wóz. Miał być na przedmieściach godzinę temu.
Przyjąłem, ruszamy.
Wóz zaraz będzie ruszał. Mogę się za nim ukryć. Szybciutko.
Szybciutko, szybciutko. I zabeczki.
Udało się.
Brawo. Do góry. Po schodach.
Brawo i Charlie są już gotowi do przeniesienia doktora Michaelsa.
Dodać dwie jednostki. Michaels ma jedyną próbkę oddechu.
Uwaga, Centrala! Coś słyszałem.
Coś słyszałem, ale nic nie widziałem.
Chyba coś ważnego. Kryjówki. Jeśli doktor Michaels jest w jednej z nich, Standish może wiedzieć, w której. Muszę się śpieszyć. Namiot Standisha.
Nie wierzę, że Michaels tak sobie nosi oddech diabła.
Osborn niestety nie ufa nikomu innemu. Oby to się na nim nie...
Który tu podejdzie?
Znowu? Co jest z tymi lampami?
Szybko, szybko, szybko.
Ruszaj.
Tędy?
Było blisko.
No to było bardzo blisko, bo...
Dawaj, dawaj.
Uwaga, Centrala! Coś słyszałem.
Coś słyszałem, ale nic nie widziałem. Oj, to jest misja, to jest misja. No i chyba obszedłem to dookoła niepotrzebnie.
Wszystko gra, Centrala.
A to co u diabła?
Czekaj!
Tak, te pudełka. Zauważono cię i teraz kwestia tego, skąd będziemy ruszać? Skąd będziemy ruszać? Stąd.
Namiot Standisha.
Nie wierzę, że Michaels tak sobie nosi oddech diabła.
Bardzo się spieszę.
Osborn niestety... Znowu? Co jest z tymi lampami? Przyjąłem, centrala. Wszystko jasne.
Ruszaj. Było blisko.
Trzeba uważać na tych panów. I na tych.
Dawaj, dawaj.
Skupcie się! Chyba mamy towarzystwo.
Takim oto sposobem można. Wtedy niepotrzebnie naokoło ten namiot obszedłem. Obeszłam, obszedłam, obeszłam. Na pewno obeszłam. Standish pije kawę.
Charles Standish?
Szlak!
Charles! Gdzie jest doktor Morgan Michaels?
Lee cię przysłał, prawda?
Nie.
Nie myśl o tym. Ha, to on w nią zmierzy.
Jeśli chce mnie zabić, powiedz mu, żeby zrobił to sam.
Nie pracuję ani dla demonów, ani dla Sable. Jestem reporterką.
No, profesjonalnie.
I tak jak ty, chcę powstrzymać Lee.
Watson, słyszałem o tobie. Sable nie chce mnie słuchać. Trzyma Michaelsa w Bowery. Jutro w południe mają go przenieść do nowej kryjówki. W ogóle jej nie obchodzi Grand Central.
Grand Central?
Kiedy byłem uwięziony przez demony, słyszałem, jak mówiły, że chcą.
Spidey?
Co takiego, Charles? Czego demony szukają na Grand Central?
Co to?
No i przerwał rozmowę.
Co u licha?
To nie był agent Sable. Zdecydowanie nie był. Sorry, Charlie. Okej, pora spadać.
Czekaj, on coś wie o...
On coś wiedział, ale nam nie powiedział, bo weszliśmy w złym momencie. Niech to, niech to. Nieproszony gość.
Chyba zabujałem się odrobinę za daleko. MJ jest na mnie zła.
Ukończono. Awans, 26 poziom. Punkt umiejętności.
Hej, jeszcze jedno. Sorry, Charlie? Nokautujesz kolesia, rujnujesz moje dochodzenie i jedyne, co potrafisz powiedzieć, to sorry, Charlie? Potrafisz być poważny?
Co? MJ, nie, dałem ciała, ja chciałem rozładować napięcie.
No,
Rozładować napięcie. Właśnie dlatego się rozstaliśmy, wiesz?
Myślałem, że rozstaliśmy się, żebyś mogła się skupić na karierze.
Rozstaliśmy się, bo traktowałeś mnie jak dziecko. MJ, nie rób tego, nie rób tamtego. To zbyt niebezpieczne, MJ. Może i nie mam pajęczych mocy, ale nie jestem ze szkła.
Wkradłaś się do środka bazy pełnej... Wiesz co, możemy zejść teraz z tego tematu, proszę. Dowiedziałaś się czegoś o doktorze Michaelsie?
Dobrze. Michaels jest gdzieś w Bowery. Agenci Sable przenoszą go jutro w południe.
Cudownie. Coś jeszcze? Na moment przed moim wejściem Smoka wspomniał coś o Grand Central.
On... nie... Nieważne. Peter, muszę spadać. Mam deadline.
Peter. Po tym wiem, że wciąż się gniewa. Peter. Brawo, superbohaterze.
Zobaczmy jeszcze. Mamy jakieś nowe kostiumy. Wow. Taki otoż kostium. Modyfikacje kostiumu nowe. Szansa na wytworzenie amunicji. Wydzielający plazmę siatkę elektryzuje powierzchnię kostiumu. Okej, nowy gadżet. Aha, to ten... A nie, unosi przeciwników w powietrze i utrzymuje ich tam przez krótki czas.
Wkurza mnie to.
I jeszcze umiejętność jakaś nowa możliwa. Mamy 3 punkty. Wciśnij trójkąt po idealnym uniku ataku przeciwnika z karabinem, aby go natychmiast wyeliminować. Zróbmy to.
Może na patrolu o wszystkim zapomnę.
Zwiedzaj miasto, aby ulepszać sprzęt i umiejętności. Okej, to tutaj na razie zakończymy.